Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer-Aided Enrichment Center. Today, you will be testing with a partner. Please wave to your partner.
Hello wszystkim! E, witajcie, moi drodzy, w Portalu dwa i ze mną jest dzisiaj towarzysz przygody.
Czaki, witam serdecznie.
Jej. No to co? No to przechodzimy do działań. Mam nadzieję, że, mm, że się cieszy, cieszycie, że macie okazję akurat zobaczyć e, Portal dwa w, e, z naszej perspektywy.
Mam nadzieję, że się będzie podobać, bo nam, nas gra urzekła i, i będziemy się na pewno świetnie bawić przy tym wszystkim.
No pewnie, zwłaszcza, że my jesteśmy maniakami Portala. <laughs> Co by, co by, co by, co by nie mówić.
Tak wyszło.
Dobra, muszę kół nacisnąć, jakiś gest wybrać.
The upcoming tests require you to work together as a team.
I jedziemy dalej.
Tak, i będziemy jechać dalej.
To facilitate collaboration, both of you have been equipped with a ping tool. Blue, please use your ping tool to select your favorite animal.
Proszę cię, wybierz sobie zwierzątko.
Zwierzątko. Je... Czyli mam z F-a skorzystać dobrze. Gdzie tutaj jest A? O, dobra, ja będę standardowa. O, nie mogę.
Good, Orange.
A, niechcąco.
Please observe your partner's favorite animal.
<laughs> Wypadło na
O,
Good.
konika.
jest.
Orange, please use your ping tool to select your favorite element from the
Grunt, że jest. Dobra. Teraz mój wybór.
Mhm.
periodic table.
Niech będzie A U.
Really? Okay.
Dobra, tu by się udało.
Blue, please observe your partner's Interesting choice.
Z Złoto. Dobrze. W pełni niecierpliwości przechodzimy do pierwszych komór. O, o.
Your ping tool can also be used to indicate to your partner
O. No to się
Chodź.
where you would like them to place their portal.
zaczyna.
Chodź, chodź.
For the sake of this test, I will
Zaczęło się, tak?
Tak, to się zaczyna.
pretend to be your partner.
Eee, dobrze, ja sobie dam radę, mam nadzieję.
Using your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals.
O, nasze portale tam są.
Ping each location.
Portalgany.
No właśnie, i teraz trzeba się dostać. Eee, tutaj bez, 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 bez portala.
Bez portala, tak?
Tak. Bez robienia właściwie portala.
Chcesz skakać?
No, skakać na pewno nie.
Portal mi się zrobił.
Hmm.
F M sobie zrób portale.
A, oczywiście, no.
Orange is first to acquire a portal device.
Dobra. Okej, super. Tak, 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 tak. Dobra.
I jedziemy.
Blue now has a portal device. Finally.
Hehehe, finally.
Each device can create two self-contained portals.
Hmm.
Please test your device by portaling to that ledge.
Bardzo skomplikowane pierwsze zadania oczywiście.
No spoko, później nas będą czekały. Ło, ja tam wchodzę do jakiejś komory.
Chodź, chodź. Dobrze, dobrze idziesz.
Poczekaj, muszę wejść na przycisk.
Tak. Ty mi otwórz drzwi, ja przejdę.
Calibrating blue's weight.
Ja nacisnę przycisk i ty przejdziesz.
Calibrating orange's weight. No variances detected.
Tak. Co za piękna współpraca normalnie.
Tryb kooperacji w stu procentach sprawny.
Dobra, chyba się to schodzi. Eee, aha, już wiem.
Dobrze, dobrze.
Pyk.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
Teraz chyba ja cię muszę. Pyk, pyk.
Tak, że mogę przejść. Jej! Co za radość.
O, i pierwsze, pierwsze nasze guzikowe spotkanie.
Kosteczka wypadła.
U mnie też.
Moja kochanka byłaby zadowolona.
Weighted cubes calibrated. No
Dobra.
Go, go, go.
variances detected. Did you know humans frown on weight variances?
Go, go, go.
Teraz co tu się dzieje?
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Tu jest skocznia. O, kostka spadła. A, urat, urat, uratowałem ją.
A, musimy ją podać.
Trzymaj.
E, albo...
I teraz, teraz musisz oddać.
<laughs> Tak.
Oddaj. Tu jestem, tu jestem, tu jestem.
<laughs>
Hej, hej.
Czekaj, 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 czekaj.
Tu, tu, tu.
Dobrze, dobrze, dobrze. O, super.
Oddaj, od, oddaj.
Oddam. Proszę.
Oddaj i ja ją stawiam.
Super.
Tu jest jakiś guzik.
A, i tam muszę zrobić portal. Um, sorry, niżej zrobię. Um, um, o, o. O, o. O, i teraz przejdź.
Hop. I do guzika.
I naciśnijmy ten guzik.
Finally. I had almost given up hope of ever testing again.
Jest.
Jest.
You are the first robots to pass calibration.
Fanfary.
A, czekaj, już to przy...
Świetnie.
O, tak.
Stop it. Completing this course was not a reason to behave like that. Now let's
Super.
Super.
continue testing.
Sukces.
<laughs> Tak, cis.
A to pierwsze początki naszego kontaktu z portalem w tym momencie.
Tak, a później będzie nam łamać mózgi. <laughs>
Na trudnych zadaniach. O, zamknij się. Będzie nas rozkładać teraz.
O kurczę. Moje ciało tak wygląda, no nie, nie fajnie.
W częściach, niestety, w częściach. Tylko że jesteś robocikiem.
<laughs> Dlaczego ja ciebie zawsze gonię?
A dlaczego ja zawsze uciekam?
<laughs> To zagadka dla was, drodzy widzowie.
Dobrze.
Gdzie my wylądujemy?
Welcome back to the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center.
Ech. Centrum niespodzianek.
Jej!
To są nasze postacie.
I teraz tak.
No i zaczynamy. Wchodzimy.
Minus pięćset siedemdziesiąt dwa? Za współ-, wspólną współpracę?
No. Chodź, idziemy. Zaczynamy od...
Ty masz więcej kroków niż ja. Nie!
Zaczynamy od naszej pierwszej
Ja się nie zgadzam.
komory. Yy...
A to zbudowanie zespołu.
Tak. Tak, od, od jedynki, tak? Jedziemy.
Tak.
No to...
Czekaj, czekaj, czekaj. A tutaj, a nie, tutaj, tutaj się nie robi portala. Nie, nie, bo będziemy zjeżdżać.
Tu się nie. Wskakuj.
Jada!
Biada nam. Biada. Powiadam.
<laughs> Słuchajcie, ja się na tą serię z, y, z Czakim, no nie mogłam po prostu doczekać.
Mam nadzieję, że w miarę sprawnie nam przejdzie ten cały
Hello again. This testing course was originally created for humans.
y, test komór.
It emphasizes teamwork.
Dobrze, słuchaj, chodź.
Unlike us,
Tak.
Co tu się, o co tu chodzi?
humans need to be taught teamwork.
Pomału. No to zapraszam cię do przejścia.
Czekaj, ja wejdę na ten przycisk.
I się coś.
I ty, ty spróbuj zejść.
Ja zejdę i idę do ciebie. Czy tu się
Hmm, i teraz będziemy portale ustawiać.
portale?
Tu są drzwi, ale one się nie ten...
Nie otwierają.
Nie otwierają.
Mhm.
Jedyne te drzwi pracują.
Muszę mojego zwierzaka wpuścić.
Puść zwierzaka, puść.
Nie, tylko... Dobrze, teraz tak. Rozumiem, że...
Oj.
Dobrze, wejdź na moją kanapę. Fiona przejęła władzę nad moim terytorium. <laughs> Dobrze, czekaj. Jakoś to było. Um, słuchaj, musimy się rozdzielić i ja muszę chyba zrobić portal.
No to... Niestety tak.
Chyba, tak? Tu może.
To idź, idź dalej, no. Ja sobie zobaczę.
A ja się skapnę.
Tam, tam, tam jest guzik, tam.
Tam jest przycisk, tam jest przycisk.
Dobra, stój na nim.
Stoję.
Nie stoisz.
Oj, spadłam.
Dobra, ja teraz chyba mogę. Tak, mogę. Jest przejście.
Orange receives five science collaboration points.
Tylko, że ja ci muszę zrobić portal jeszcze wcześniej.
No ale teraz ty mnie musisz puścić. Właśnie. Już to muszę się wrócić do ciebie.
Nie musisz, czekaj.
Tak?
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Ratunek przybył.
Okej.
Excellent.
Stajemy przy drzwiach i oto nasza pierwsza
Although great science is always the result of collaboration,
komora została.
Czekaj, poczekaj, tylko...
keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry,
A, weszłeś do komory.
Weszłem.
history will only remember one of you.
Czy się do windy.
Naszego transportowca. Rozkładacza.
<laughs> A ty się, Czaki, obawiałeś, że my będziemy prowadzić kilka sezonów.
You know, in some humans, the winner is the one who scores the fewest possible
Na pewno to są początkowe mapy, słuchaj, to nie
Okej.
points.
będzie takie hop siup, jak ci się na razie wydaje.
I just thought you might find that interesting. Most winners do.
No na pewno.
Okej, słuchaj, jedziemy dalej. Zaczynamy od czego? Od tego, co robi dany guzik.
Orange receives five science collaboration points.
Tam jest czasówka, okej.
Dobra, ja tam, ja tam idę, a ty tam będziesz wciskał przycisk. I będę coś kombinował.
Jasne.
No, dobra.
No, go, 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 go.
Ua!
A, spóźniłaś się.
A!
Dobra, wchodź. Jesteś.
Jestem. Eee, teraz... Dobra, ty idź tam, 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 gdzie ja wchodziłam.
Portal tu. Dobra. Wchodzę do ciebie.
Dobrze?
I jest.
Hej!
I znowu jesteśmy razem. Czekaj, teraz tu zrobimy sobie geścik.
No.
Stop it. Did you know we originally used these cameras to capture moments of intense pain and agony in
Hihi.
Jedziemy.
test subjects?
Będziemy wkurzać tak, GLaDOS.
If the subject survived the test,
Dobrze, teraz tak, w
Zgadza się.
we let them purchase the pictures for
którą stronę się idzie?
O, super.
five dollars. If the subject died, we gave the photo to their next of kin free of charge.
Jej, jesteśmy w labiryncie. O lol. O lol.
The photos weren't as popular as we had hoped, so we repurposed the
No to synchronizacja nasza, tak?
Yy, dobrze, czyli...
cameras.
Ale to chyba i tak od góry musimy zacząć. Wiesz? Tam też są guziki.
Chyba tak.
Dobra, idziemy na górę. Nasze piękne zadania z koordynacją czasowo-ruchową.
Jestem na górze. Jest, ja już w każdym razie gdzieś jestem na górze. O.
Tak, tak. No i zaczynamy, słuchaj. Odliczanie, guzik tu, guzik na dole, biegiem do drzwi, tak?
Dobrze.
trzy, dwa, jeden.
Jej, piłkę mamy.
Jest.
Udało się.
Sukces.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to
Świetnie. Haha.
Super.
be doing all of the work.
Geścik.
Śmiało. Piątka.
<laughs> Coś się nie przełożyłeś. O, teraz.
Piąta. Dobra.
Dobra.
Jedziemy do naszej windy.
GLaDOS jest zaskoczona.
Idzie nam zbyt dobrze.
<laughs> Drodzy widzowie, ale też oczekujcie także, że będą momenty załamania i może się zdarzyć, że nagrywanie jednego poziomu może trwać godzinę.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
Nie no, mam nadzieję, że aż tak źle to nie będzie, słuchaj.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's
Ale na pewno nam rozwali umysły. Dobrze.
Tak, i portale.
performance so far.
Tak, portale też. Zaczynamy nasze zabawy kostkowo-laserowe.
Teraz ty musisz portal zrobić.
Tak, ja muszę i zrobię. Hyc. Hyc. I jest, okej.
<laughs> Za, du- za dużo gramy, dobra? A. I...
Yes, I see you, and no, I don't care.
No ja wiem, że cię nie obchodzi, no ja wiem.
Okay.
O.
Tu nam odsłaniało nasze robociki kochane, które nas lubią.
Yy, musi, muszę iść po kostkę jakoś. I tu jest kostka.
Tu jest guzik.
I tam będzie kostka.
Guzik, tu jest kostka. Kostkę zabieramy i ją musimy...
I, i, i pozabiję roboty przez szybę. Tylko ja muszę tu... O. O, dobra.
What are you doing?
Bach, bach.
You monster.
Ty potworze, tak.
<laughs> Jesteśmy potworze, tak.
I'm kidding. Destroying
Dobra, i teraz tam
Paliliście.
them is part of the test.
musisz dać, tam.
Eee,
They are no more important to you than you are to me.
Skierować. Nie tu.
tu?
Tu.
Ale chyba tu. Jak tu?
No, już włączyłeś. No.
A może i tak. Dobra. Więc.
Ła. Ja się... Nie. Ja się...
Ale jeszcze tu musimy.
Hmm, czyli jednak, aha, czyli tu jednak
Czyli jednak do przodu.
i jednak portale.
Jednak tak.
Dobra. To dobra.
Operacja musi powstać.
Dobrze, no to
No to tak, ja zaczynam.
tak, ty zaczynaj.
Hop. Hop. I teraz twoje dwa następne.
Dobra. Au! Podsmażyło mnie trochę. Czekaj, muszę się rozejrzeć gdzie.
No i ty wiesz, co masz robić na pewno. Tu i... I, i nie będę ci podpowiadał.
Dobrze, ja sobie odnajdę.
Dojdziesz do tego.
Spoko. Tylko muszę się tutaj
Jest.
rozejrzeć.
Nasze schody się zaczynają się komplikować nasze
Tak.
It would compromise the test to divulge individual scores.
sytuacje. Kolejna komora zaliczona.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
O! O!
Please
Jest.
Chyba się nie mieszczę w tej komorze czy coś.
continue into the next test chamber.
Oj, oj. Czyż, czyżbyś tak napuchła? Częściej.
<laughs> Ze złości.
Nie ma się co złościć na razie.
<laughs>
Zobaczysz, co będzie dalej.
Ze złości i z nienawiści do GLaDOS.
GLaDOS tu jest. Dobra.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
Komora numer cztery.
I want you to stop.
O.
O!
O, o, a się zdenerwował robić.
The two of you have forged an excellent partnership,
Dobrze, tu słuchaj, mamy...
To tutaj jest jakieś wejście, to to od razu robię.
with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest.
Ja! To jest nasza zabawa z
Z laserami.
windziami. I z windami, zobacz. Pamiętasz? Patrz. Chcesz, chcesz być robocikiem, który, który spaceruje pomiędzy kostkami, czy robocikiem, który steruje?
Pamiętam, pamiętam. I wiesz co, już spadłam. Więc to już nie ma, to już nie ma znaczenia.
Spadłaś.
Ale mogę wrócić się.
Czy ty... Czyli, czyli...
Oj, już jestem.
Jak chcesz, jak chcesz, jak, gdzie ty jesteś?
E, no ja się cofnęłam.
Ja ci nie widzę.
<laughs>
Dobra, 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 więc jaki podział obowiązków?
Dobra, ja zawsze mnie wpychasz jako królika doświadczalnego, no to dobra, już nim będę. Zrobię wyjątek, ponieważ masz swoje święto, więc...
Dobrze.
Jak chcesz, to zostań dziś.
Daj, daj, daję ci w prezencie.
Co, królikowanie czy, czy sterowanie?
Um, sterowanie. A ja, a ja mu królikuję.
Dobra, no to śmiało. Skakuj.
Czekaj, muszę teraz tak zrobić portal.
Tu.
Yy, mm, tu.
Mhm. No i zapraszam cię do środka.
Ło.
Dobrze, słuchaj. Mam nadzieję, że ci tak poprowadzę, że nie zginiesz w tym momencie.
<laughs> Jak, jak spróbujesz, żebym zginęła, to pożałujesz, że się urodziłeś.
Dobra, no to, to słuchaj.
<laughs>
Bardzo śmieszne. <laughs> Do przodu zapraszam cię. Zapraszam cię, żebyś...
Dobra. Okej.
Dobra. Czekaj. I teraz dalej do przodu. Idź, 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 idź. Śmiało dalej, śmiało.
Tak, tak, wiem, ja tylko się upewniam.
Śmiało. Teraz muszę tak zrobić. Idź, idź dalej.
Hmm, teraz tak. Um.
No i poczekaj, teraz ja cię... Ja cię...
O-o. Nie, zmiażdżysz!
Coś... Gdzie ty jesteś? Aj, wpadłaś.
Dobra, nie wpadłam. Czego są portale?
Uda ci się wyjść? Dobra. E, to na dół ci muszę.
O-o.
Dobra. No i śmiało do przodu. Dobra, i masz kostkę.
Dobra.
Teraz pomału cię wypuszczę.
Mam nadzieję. Nie, tam spań jest.
E, to chyba portalem sobie musisz załatwić wyjście.
O. Eee, moment. Czekaj, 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 czekaj. Ja tu byłam. Mam iść do góry, tak?
Mm, przydałoby się.
A, to już wiem. To już wiem. Czekaj, wiem chyba. Na razie nic nie kombinuj.
Dobra.
A, bo mnie zgnieciesz. Dobra. Teraz uwaga, ja tam skaczę. Na razie się nie, nie. E... Ha.
No i jak to się stało?
Że jestem z powrotem tutaj, gdzie byłam. O, o.
No to spróbuj jeszcze raz.
Nie no. Kurczę, tam ja miałam...
No dobrze zrobiłaś.
Może ja spadłam. Ja spadłam chyba.
No, za bardzo. No i na dół.
O, do...
I stój tu.
dobra, stoję teraz.
Dobra. Teraz się nie ruszaj.
Nie ruszam się.
Broń cię Boże.
O!
I do góry. Wejdź na ten, ten klocek.
Dobra. No to musisz mnie podwieźć.
E, no dobrze, no to.
No teraz.
Ale ze mną.
No.
No, podjedź mnie. Dobrze, teraz tak. Teraz opuść tą prawą.
Teraz na dół. No i stój. I teraz do wyjścia.
O. Jej. Dobra, ja już wyjdę sobie tutaj, tylko teraz tak. Hmm, czekaj.
No i portalami się pobaw i śmiało możesz nas ratować.
Jej. I teraz ja będę się bawić laserem.
Tak.
Tylko muszę się ustawić odpowiednio. Ua. Kąt, kąt nachylenia. Marionka. No dobra.
To hyc. Hyc i mamy wyjście.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science
<laughs>
Jump.
collaboration points, the truth is every aspect of
Jump, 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 jump.
Wskakuj do swojej windy podróżniczej.
your performance will be reflected in your final score. For instance, Blue, you just lost two opportunity advisement points.
Łe.
Oj, straciłaś.
Ty okropna kobieto.
Zła GLaDOS.
<laughs> Świetne są komentarze GLaDOS.
Zgadza się. Jeszcze lepsze są zagadki w komorach.
To reiterate, this is not a competition.
Dobra. To jest nasza piątka w momencie.
Still, if it were, Blue would be winning.
Uuu.
It's not, though.
I tu już się zacznie zabawa. Dobra, tu mamy kostkę.
Jasne. No dobra, tutaj się włącza, tutaj jakaś...
Kostka, no.
Aha.
Jest.
Blue receives five science collaboration points.
Aha, zabrałem.
Dobra, to ja idę tam.
To co?
A, tak pamiętam, co, co mi się strasznie kiciało. Tak.
Chcesz być królikiem, czy ja mam być królikiem w tym momencie?
Yy. Tak, bo, bo my sobie testowaliśmy, zanim tutaj mieliśmy z wami nagrywać.
Tak.
Mm, I pamiętam, że ja dostawałam... Po prostu odbicie lustrzane tu jest. I tak. Muszę tak. I chyba tak. A!
Wyżej ten drugi.
Ja! Padnę, usmażę się!
Wyżej ten drugi zrób. Portal.
A!
Drugi. <laughs> No i dobra. O, tak.
Dobra.
Dobra.
A!
Git.
I teraz
No spokojnie.
tu musisz mi naprzeciwko otworzyć.
No tak, muszę, tylko musisz wyjechać jak najwyżej się da, żeby miała więcej czasu na swoją reakcję.
Mhm, tak.
Ak- akcję, reakcję.
Dobra, bo później będę spadać. Okej.
Dobra, zmieniam.
No i ty musisz przejść. Pyc.
Dobra, udało się, udało się, udało się. Teraz ja wiem, jakoś ja muszę ci pomóc.
No i? No idź tam w stronę wyjścia, zobacz.
Dobra, zaraz jakby ci tu pomóc. Aha, jest portal. Czekaj, to muszę się zastanowić, który portal użyć.
Jest.
Niebieski. Jasno niebieski.
Hmm?
Dobra, to leć tam. Kurczę, bym spadła.
Że nie spadaj. A ja sobie do wyjścia.
Tak.
O!
No.
Jestem.
Dobrze. Jej.
Jesteśmy przy wyjściu.
As an impartial collaboration facilitator, it would be unfair of me to name my favorite member of
Jump.
Jump, poczekaj, geści, geści.
your team. However, it's
A.
No mogę wyjść.
perfectly fair to hint at it in a way that my least favorite member
Mogę wyjść. Można wychodzić.
Aha, może wychodzić, dobra.
probably isn't smart enough to understand.
No to co?
Rhymes with blue, orange.
Yy...
You are doing very well.
Nie to chciałam.
Piątka, standardowo.
O, dobra, udało się. Myślałam, że nie to.
Dobra, to teraz do swoich pokoi.
Jej, następny poziom, szósty. To jest bardzo dziwne, że tak nam idzie.
Wzorowo, że tak powiem, wzorowo. Ale to wychodzi nasze doświadczenie już w grach, które wykonywaliśmy z mapami, które są tworzone przez y, ludzi,
Tak.
Sometimes testing has to occur outside the
społeczności tak zwane.
Wow, ja gdzieś mną rzuca.
confines of the lab.
O, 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 o.
This next test is so outside the box, I can't, I mean won't even tell you what you are
Aha. Jesteśmy tu.
Tak.
Idziemy.
looking for. You will know it when you find it.
Ale nie tam, bo tam jest przepaść.
Dobra, musimy iść tu chyba. I gdzieś powinnam znaleźć pokoik, tak, tak.
Chyba tam i tam. Tu. Skakuj.
Dobra, tam już otworzyłeś, okej.
Tak, zapraszam cię. Tu.
Okej. O! Te, to, to tutaj coś musimy zdobyć.
Tu. Tu są wajchy.
Tak. Dobrze.
Koordynacja czasowo-ruchowa.
Dobra, no to włączam stoper.
Włączaj licznik. trzy, dwa, go. Dobra. Dobra, jeden portal jest, drugi jest.
Dobra.
Ja tu przeszukuję, mam płytę.
Super.
Musimy włożyć ją do napędu.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test.
Hi.
Oh, I almost forgot.
Czy drzwi nam się teraz otworzą?
When you go outside the testing
Nie.
Nie, musimy wejść tym samym portalem.
courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you.
Tymi portalami. Dobrze, śmiało. No to śmiało.
Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel
Aha, bo tutaj jest też włącznik, zobacz.
Gdzie ty jesteś?
pain. I consider that a failing,
O,
Oj!
by the way.
o.
I nas...
<laughs>
Czemu nas zamordowało?
No bo wcisnęłam włącznik i to okazało się, że nas zabiło. Znaczy mnie zabiło przynajmniej.
Mnie też, niestety. I co się stało?
To było podstępne, bo w tym pokoju jest taki włącznik osamotniony i go wcisnęłam.
Tak to jest z os- osamotnionymi włącznikami. Czym... O!
Look who's back. Were you scared to continue those tests?
Dobra, słuchaj, myślę, że na ten czas zrobimy przerwę, czyli zakończymy ten odcinek.
Tak.
By widzom nie namieszać w głowie i dać im trochę wrażeń na następne misje.
Dobra.
Jako pierwszy odcinek to i tak przeszliśmy takich sześć prostych komór.
No i zobaczymy, czy widzom się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście w łapkę w górę i, i jeżeli naprawdę doceniacie naszą pracę, to oczywiście subskrybujcie.
I zapraszamy serdecznie na następne odcinki z cyklu Portal dwa.
Jej! Czekaj, to w ramach tego geść, geścik piąteczka.
Śmiało.
<laughs> I tym akcentem będziemy się z widzami żegnać.
Mam nadzieję, tak.
Trzymajcie się na raz. Na razie, pa pa!
Zobaczyska, cześć.
Cześć!